Zgaś proszę furmankę. Dzień doberek.
Cześć, dzień dobry.
Cześć, Adam, czołem.
Piotrek.
Witaj, Piotrze.
Cześć, Paweł.
Chodź, Pawle, chodź, Piotrze, zbliżmy się wszyscy razem ku temu wozu, bo chcieliśmy Cię podpytać o zabezpieczenia. Czy taki samochód, jak się kupuje jako nowe auto, to tylko ubezpieczać, czy też jeszcze jakoś zabezpieczać?
Z miłą chęcią. No zdecydowanie trzeba ubezpieczyć i zabezpieczyć.
Zabezpieczyć.
To nie da się jednego bez drugiego moim zdaniem, w szczególności jak mówimy o hybrydach, które teraz są zapewne chodliwe i markach tego typu.
No.
No właśnie, to nas właśnie najbardziej interesuje, bo...
<laughs> Tak, no japońskie samochody wiecie na pewno, że są, że tak powiem, wśród złodziei dosyć popularne.
Kradnie się.
Mazdy, Toyoty, tego typu rzeczy, więc tutaj ja bym zdecydowanie zabezpieczył ten samochód i to w ogóle bez dwóch zdań.
Dobrze, według Ciebie jak najlepiej zabezpieczyć taki samochód?
Na pewno nie tylko w jeden sposób. Trzeba szukać rozwiązań, które są stosunkowo nowe na rynku, których nasi polscy złodzieje jeszcze dobrze nie znają, nie mieli szansy się z tymi zabezpieczeniami zapoznać. Najpopularniejsze rozwiązania w tym momencie na rynku to są tak zwane alarmy kanowskie. CAN to jest komputer pokładowy samochodu, czyli sterujemy tak naprawdę zabezpieczeniami pojazdu, wpinając się i rozmawiając bezpośrednio z komputerem samochodu. To też nie wystarczy, dlatego że dobrzy złodzieje, którzy tak naprawdę żyją z tego fachu, również mają narzędzia, <laughs> dokładnie, mają narzędzia, proszę mi wierzyć, gdzie podpinają się pod komputer pokładowy samochodu i potrafią obejść również te zabezpieczenia.
Nie znam dobrego złodzieja, to są źli ludzie. <laughs> Ile to kosztuje to pierwsze?
Dlatego jeżeli chodzi o alarmy, to w tym momencie dobre alarmy to się zaczynają powiedzmy od 500-600 zł, a takie najbardziej zaawansowane i kompleksowe to nawet 3800 zł, ale w tych alarmach mamy również dodatkowe zabezpieczenie, gdzie na przykład można podłączyć bezpośrednio się do pompy paliwowej urządzenie, które znowu po Bluetoothie gada z systemem alarmowym w środku, więc złodziejowi jest bardzo trudno znaleźć kabel łączący jedno urządzenie z drugim. I możemy
Dobrze,
Dobrze mówi.
podłączyć się, tak, możemy podłączyć się również do pompy paliwa, żeby odciąć dopływ paliwa, możemy podłączyć się pod zapłon.
dobrze mówię.
Popularniejszym rozwiązaniem teraz, albo może nie popularniejszym, ale lepszym jest zastosowanie kombinacji przycisków na przykład na kierownicy, które zamiast przycisku jednego gdzieś tam ukrytego odblokowują.
Czyli taki pin, taki swoisty pin na kierownicy.
Taki pin na kierownicy, dokładnie. Każdy sobie ustala kombinację przycisków na kierownicy, na radiu na przykład i dopiero zastosowanie tej kombinacji odblokowuje system alarmowy. A jeszcze jedną rzeczą, która staje się coraz popularniejsza na rynku, to jest tak naprawdę wejście w systemy zabezpieczające, które mają też funkcję komfort, czyli na przykład możemy sobie zdalnie odpalić samochód zimą, żeby nam się nagrzał 15 minut, zanim do niego dojdziemy, czy też możemy zdalnie sterować, nie wiem, podgrzewaniem foteli, dokładnie.
Ja mam swoich w swoim, także przez aplikację sobie tak steruję.
I to jest tak, i te nowe systemy zabezpieczeń dają również takie możliwości, więc to jest nie tylko zabezpieczenie, ale i trochę fanu, i trochę wygody.
To jest piękna sprawa.
Takie podstawowe zabezpieczenie, które ma również tę funkcję komfort, to jest wydatek rzędu 1300 zł tak naprawdę.
A, to już nie
A czy one mają śledzenie GPS też?
Tak więc to nie jest...
Można się...
Tak, i właśnie tak, to jest też najważniejsze. Te najlepsze alarmy oczywiście mają też GPS-a. Mamy aplikację, gdzie w każdym momencie możemy wiedzieć, gdzie nasz samochód się znajduje. Mamy automatyczne również SMS-em i w aplikacji, że ktoś się do naszego samochodu dobiera i możemy zareagować, czy też od razu odciąć na przykład dopływ paliwa, że nie ruszy, albo możemy pozwolić mu odjechać na przykład, nie wiem, kilometr, dwa dla bezpieczeństwa naszego.
Żeby samemu uciec, prawda? O, to też jest ważne, no.
Dokładnie, dokładnie i wtedy, dokładnie,
Życie i zdrowie jest najważniejsze, prawda, panie ratowniku?
Tak, oczywiście.
No.
Bez dwóch zdań.
i wtedy odciąć dopływ paliwa i złodziej jedyne, co może zrobić, to tylko wysiąść z tego samochodu i sobie uciec.
Jest to niesamowita dziedzina wiedzy, szczególnie wśród samochodów nowych i wśród samochodów japońskich.
W szczególności, tak.
Polecamy, żeby coś takiego zrobić. Bardzo Ci dziękujemy.
W szczególności. Ja również.
My pędzimy dalej, tak?
Dzięki bardzo.
Dzięki.
Pędzimy.
Dzięki. Dobrze się gadało.
Dzięki.
Trzymaj się.